Dzień dobry. Gościem I S B News T V podczas Europejskiego Kongresu Gospodarczego jest pan Paweł Orlof, prezes zarządu Veolia Energia Warszawa.
Witam.
Dzień dobry. Panie prezesie, Veolia w Polsce już funkcjonuje dwadzieścia pięć lat. Proszę powiedzieć, co się przez ten czas udało zrobić i jakie nas czekają wyzwania kolejne, na razie tak bardzo ogólnie, a potem będę dopytywał bardziej szczegółowo.
Rzeczywiście Veolia jest przede wszystkim koncernem globalnym, który działa w, w obszarze gospodarki wodnej, w, w obszarze likwidacji odpadów. W Polsce działa przede wszystkim w obszarze z dala czynnego ciepłownictwa. Veolia w Polsce to e, przede wszystkim warszawska sieć ciepłownicza, e, Poznańska sieć ciepłownicza wraz z elektrociepłownią Poznań, łódzka sieć ciepłownicza wraz z elektrociepłownią Łodzi i Veolia Therm to jest kilkadziesiąt małych sieci ciepło, ciepłowniczych w średniej wielkości miastach Polski. E, Naszą naczelną zasadą, jeśli chodzi o rozwój biznesu, to jest przede wszystkim rozwój biznesu w oparciu o gospodarkę obiegu zamkniętego. Hasło Veolii brzmi: odnawiamy zasoby świata i tutaj w Polsce właśnie to realizujemy. Zacznę najpierw od Warszawy. Nie wiem, czy Państwo wiecie, że Warszawa jest największym siecią, największą siecią ciepłowniczą w Europie, czwartą pod względem wielkości na świecie, tysiąc osiemset kilometrów. I jest to dzięki inwestycji Veolii jedyna sieć ciepłownicza zdigitalizowana. To znaczy sieć, która jest opomiarowana, która jest sterowana online w najważniejszych jej elementach i gdzie centrum dyspozycji mocy wygląda dokładnie tak samo jak centrum dyspozycji mocy zakładów dystrybucji energii elektrycznej. Używamy najnowocześniejszych technologii. Od prywatyzacji w roku dwa tysiące jedenastym sieci ciepłowniczych zainwestowaliśmy miliard trzysta milionów. To były inwestycje przede wszystkim kilkadziesiąt milionów właśnie w tak zwaną pierwszą w Polsce inteligentną sieć ciepłowniczą, o której już powiedziałem, w sieci preizolowane, no i oczywiście w rozbudowę sieci warszawskiej, bo miasto bez przerwy rośnie. Jeśli chodzi o sieć ciepłowniczą warszawską, no bo z racji tego, że mam zaszczyt prowadzić załogę sieci ciepłowniczej w Warszawie, to jest sieć, która rzeczywiście wytacza trendy w polskim ciepłowniczym.
Za-, zarówno w zakresie diagnostyki, jak i wszystkich mechanizmów, które dążą do redukcji strat ciepła. Przykładowo, średnie straty ciepła w, w sieciach ciepłowniczych w Polsce to jest między dwanaście a czternaście procent. W Warszawie w ostatnim roku zanotowaliśmy dziesięć przecinek trzydzieści cztery. Co to są straty ciepła? Straty ciepła to jest generalnie procent gorącej wody, którą tracimy, czyli ciepła, jak jest dziura w rurze. Tak można powiedzieć. Mimo tak dużej sieci ciepłowniczej my tutaj mamy bardzo spore osiągnięcia. Dodatkowo coś, co charakteryzuje sieć ciepłowniczą, to jest też wymiana wody w ciągu roku w sieci ciepłowniczej. Jeżeli ktoś produkuje gorącą wodę, ona jest stłaczana. O tym, jak dobrze sieć ciepłownicza funkcjonuje, mówi ile razy wskaźnik, który mówi, ile razy w ciągu roku muszę na, na nowo napełnić sieć ciepłowniczą. Jeszcze parę lat temu było to dziesięć razy, w przypadku sieci ciepłowniczej w Warszawie jest to sześć razy. E, idziemy w kierunku e, obniżania strat ciepła, obniżania zużycia wody, ponieważ to jest ekologia. Straty ciepła powodują, że producent ciepła nie musi produkować tyle ciepła, ile normalnie e, produkuje, a więc jest mniejsze zużycie paliwa. My tutaj w Warszawie generalnie możemy powiedzieć, że wprowadziliśmy jeszcze jedną rzecz, która jest bardzo ciekawa, bo od dwa tysiące dziewiętnastego roku wprowadziliśmy usługę B E S. Pierwsza usługa tego typu w Polsce to jest B E S Energy Service. Na czym on polega? Przychodzimy do spółdzielni mieszkaniowych i mówimy tak, możecie płacić mniejsze rachunki. Instalujemy po, urządzenia, które dokonują pomiaru ciepła w budynku. Te urządzenia przesyłają dane do urządzenia zbiorczego, który jest na węzle cieplnym, który jest podłączony do naszej dyspozycji mocy. Dzięki temu online wiemy, jaka jest temperatura w budynku i potrafimy na węźle cieplnym ograniczyć dostawę ciepła. Proszę sobie wyobrazić, że spółdzielnie mieszkaniowe w Warszawie w ostatnich dwóch latach skorzystały z tego. Przeciętna oszczędność na rachunku miesięcznym spółdzielni mieszkaniowej jest od dziewięciu procent do rekordzista dwadzieścia pięć procent, a przeciętnie mniej więcej dwanaście do czternastu procent. Mówię to o tym, e, dlatego że przed nami e, regulacje Unii Europejskiej, czyli Fit for fifty-five. Jesteśmy w sytuacji drastycznych, drastycznego wzrostu e, cen energii i jesteśmy w sytuacji wojny na Ukrainie. To powoduje, że my musimy używać najnowszej technologii, żeby nie doprowadzić do tego, że ceny będą maksymalnie rosnąć i będziemy mieli do czynienia z ubóstwem energetycznym, bo jeżeli nic nie zrobimy, to po prostu ludzi nie będzie stać na ciepło.
No właśnie, i co firma w tym kontekście planuje? Co będzie robić? W jaki sposób będzie się chciała zabezpieczać właśnie przed no, totalną zmianą na rynku energii i surowców?
Dobrze. Tak, tak. To znaczy, ja powiem tak, jeśli chodzi o Veolia w ogóle i też Veolia Warszawa, zacznę od Veolii Warszawa, a później powiem o jednostkach, które mamy w Poznaniu i w Łodzi. Jeśli chodzi o Veolię Warszawa, my mamy taki pogląd. Ze względu na tą obecną sytuację, jaką mamy, i wojna w, w Ukrainie, i wysokie ceny, wysokie ceny paliwa, Fit for fifty-five, wytyczone przez Unię Europejską. Nie ma innego wyjścia. A dlaczego? Przytoczę najważniejsze elementy Fit for fifty-five. Co mówi Fit for fifty-five? pięćdziesiąt pięć procent mniej C O dwa w roku dwa tysiące trzydziestym niż w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku. Ale co ważniejsze, czterdzieści procent energii dla odbiorcy końcowego powinno pochodzić z O Z E. Co mówi jeszcze? trzydzieści sześć procent powinna iść efektywność energetyczna. Założenia w dobie skokowego wzrostu cen węglowodorów i trudności z pozyskania węglowodorów powodują Fit for fifty-five, że to jest obrona na przyszłość w stosunku do takiej sytuacji. Nie tylko chodzi o klimat, ale chodzi teraz o cenę. I teraz co? Jakie my jako Veolia Warszawa, jako Veolia widzimy tutaj szanse? Po pierwsze, sieć ciepłownicza w Polsce to jest aktywo, które powinno być cenione. Sieć ciepłownicza w Polsce ma w tej chwili instrumenty techniczne, które mogą spowodować, że z sieci o wysokiej temperaturze dostaw ciepła, czyli sto czternaście na przykład stopni Celsjusza, możemy przejść do piątej generacji sieci nawet trzydzieści stopni, używając do tego następujących nowych instrumentów. Fotowoltaika, która jest w stanie generować tanią energię elektryczną, która ta energia elektryczna jest w stanie e, e, zasilać pompy powietrzne ciepła, pompy e, wodne ciepła. Możemy wpo-, wprowadzać sezonowe i dzienne akumulatory ciepła, tak? Możemy jednocześnie e, używać ciepła odpadowego, a ciepłem odpadowego, odpadowym są ciepło ze ścieków, to jest też temperatura. Nawet ciepło, y, y, ciepło z wody z rzek, ciepło z klimatyzacji budynków, ciepło z metra, ciepło z serwerowni. To są instrumenty, które w, w sposób rozproszony możemy pobierać ciepło, które do tej pory jest produkowane przez jednostki wytwórcze oparte głównie na węgiel albo o gaz. Więc to jest jedną rzecz, którą chcemy zrobić i będziemy robić. Druga rzecz, którą już zaczęliśmy robić, to jest ten, ten Best Energy Service, czyli obniżanie zużycia przez naszych klientów ciepła celem zaoszczędzenia paliwa.
Następny obszar, który jest do zrobienia, jeśli chodzi o zasilenie w, w ciepło sieci ciepłowniczej zamiast węgla przede wszystkim i gazu, no to mamy mniej więcej od półtora do dwóch milionów możliwości odpadów, które mogą być przerobione na R D F, czyli takie paliwo z odpadów. To paliwo ma wartość opałową czasami dwa razy większą niż węgiel brunatny, ale jest śmieciami. Można w ten sposób również, to się dzieje już w Warszawie, wybudować spalarnię śmieci, czyli centrum spalania odpadów. Tak? Warszawa już podjęła tę decyzję. W przyszłym roku będzie oddana do użytku nowa spalarnia, która będzie miała moc pięćdziesiąt dwa megawatów. Proszę zwrócić uwagę, spalanie śmieci, likwidacja śmieci, likwidacja, zabieramy tę część, którą produkcja węglowa jest i gaz i wykorzystujemy śmieci. To jest jeden element. Drugi element, który w tej chwili będziemy projekty rozwijać, no to jest y, y, odpady, ciepło odpadowe właśnie ze ścieków, y, serwerowni y, i z, z klimatyzacji budynków. Oprócz tego my już rozpoczęliśmy proces małych jednostek kogeneracyjnych opartej na gazie. To są jedno, dwa, dwo, dwie megawatowe jednostki, które rozproszone w sieci dostarczają naszym klientom bezpośrednio energii elektrycznej i ciepła do, do naszej sieci ciepłowniczej. To jest coś, co w długiej, termi-, w długiej perspektywie, jeżeli będzie konsekwencja, to możemy przekształcić sieć ciepłowniczą w niskotemperaturowe i jednocześnie ograniczyć właściwie do zera użycie węgla kamiennego, a jednostka gazowa w przyszłości, na przykład kogeneracyjna, oczywiście powinna być, ale to już nie będzie wielka jednostka kogeneracyjna. Można moim zdaniem przy konsekwencji regulacji w Polsce doprowadzić do sieci, do funkcjonowania sieci ciepłowniczych, które będą neutralnie klimatycznie, czyli po prostu nie będzie emisji C O dwa albo będzie znikome i generalnie będziemy żyć w czystym mieście. I to jest przyszłość i to jest odpowiedź na te ceny węglowodorów. No, ja przytoczę liczby. dwa tysiące dwudziesty, dwa tysiące dwudziesty pierwszy węgiel, węgiel podrożał sto trzydzieści siedem procent. Wie pan, ile gaz podrożał? trzysta osiemdziesiąt cztery procent. Tak? Teraz jeszcze mamy do sytuację oto taką, że rzeczywiście tego węgla nie ma. Tak? Z gazem Polska poprzez yy, budowę portów L N G w Świnoujściu i w Gdańsku możemy sobie to, co nam Rosja, co od Rosji nie dostaniemy, zaspokoić, ale nie będzie tyle gazu, żeby Jednostki kogeneracyjne na bazie gazu mogło być ich więcej. Jeśli chodzi o węgiel, aktualnie jest rzeczywiście duży problem z węglem. Przetrwaliśmy jakoś sezon ciepłowniczy, natomiast jedyne, co możemy zrobić, sprowadzać z innych kierunków. To będzie bardzo trudne, bo to są statki, bo to są dodatkowe koszty, to jest finansowanie tych statków. P G G w tej chwili zaczęła renegocjację wszystkich umów, ceny węgla pójdą w górę. Inaczej mówiąc, nie ma innego wyjścia, jak długoterminowe dla sieci ciepłowniczej i dla sektora ciepłowniczego spełniać te kierunki, które wytycza Fit for pięćdziesiąt pięć. To, co Fit for pięćdziesiąt pięć pokaże, dla, wytycza dla małych sieci ciepłowniczych, w ogóle jest łatwe, dlatego że małe sieci ciepłownicze mogą sobie te instalacje szybko zrobić. Dla dużych sieci ciepłowniczych będzie większym problemem, ale przy dobrym, przy dobrym planie da się to zrobić. Tylko przestańmy dyskutować, jak pan zresztą wie, czy lepszy węgiel, czy gaz, a może S M R-y albo M M R-y, tak? Czyli te jednostki, mikro jednostki modularne jądrowe. Powiem tak, oczywiście, że tak, ale bądźmy realistami. Róbmy to, co możemy zrobić, a sieć ciepłownicza akurat ma już w tej chwili instrument.
No właśnie, mówi Pan o zmianach, o rewolucji, nowych źródłach energii, ale to będzie kosztowało.
Mhm. Tak.
Czy jest Pan w stanie oszacować, jakie to muszą być poczynione przez spółkę nakłady, czy to w skali roku, czy docelowo do tego trzydziestego roku na przykład?
E, Powiem tak, nikt nie jest w stanie tego oszacować, dlatego że w naszej firmie my w tej chwili budujemy taki program, który będzie rozpisany na lata. Ten program będzie rozpisany w taki sposób, że będziemy wiedzieli, jakie projekty w poszczególnych latach będziemy robić. Trudno i nikt nie jest w stanie tego oszacować. Jedno jest pewne, jeżeli mamy takie wzrosty ceny ciepła, jak w tej chwili, ceny paliw, jakie mamy, nie ma innego wyjścia, trzeba iść tę, tą drogą, którą, którą wspomniałem. To, co ważne jest, jest raczej pytanie, co rząd polski może robić, żeby to przyspieszyć. Więc są dwa, dwa elementy. Po pierwsze, my mamy regulację tak zwanych białych certyfikatów. To jest, jeżeli przedsiębiorstwo ciepłownicze robi inwestycję, która podwyższa efektywność energetyczną, to dostaje białe certyfikaty, które można za nie kupić, sprzedać i otrzymać pieniądze. To, co trzeba zrobić, to trzeba zrobić przegląd, które inwestycje, o których już wspomniałem, można zakwalifikować do inwestycji efektywnościowej, jeżeli to robi właściciel sieci ciepłowniczej, wpuścić to, że za to dostanie białe certyfikaty, wtedy w sposób automatyczny Uzysk z białych certyfikatów polepsza nam oczywiście rentowność danego projektu. To jest jeden element, który trzeba zrobić. Drugi element, który też zależy od rządu polskiego i można to zrobić, programy unijne w zakresie ciepłownictwa należy właśnie skierować na właścicieli sieci ciepłowniczej po to, żeby zrealizowali inwestycje, o których mówię. Po, polepszenie efektywności energetycznej, wykorzystanie właśnie tych różnego rodzaju pomp ciepła, powietrznych, wodnych, yy, yy, odzysku yy, ciepła odpadowego i tak dalej. Bo jeżeli będą środki z Unii Europejskiej na tego typu projekty, rentowność również wzrośnie. Co do cen ciepła. Rynek ciepła jest regulowanym rynkiem. Na szczęście, możemy powiedzieć, dla klienta jest prezes Urzędu Regulacji Energii, który umiejętnie waży, jaką część kosztów związanych z paliwem można przenieść do ceny. I on to robi. I on to robi. To, to, to robi umiejętnie. Problem w tej chwili, jaki Anno Domini roku dwa tysiące dwudziestego drugiego mają jednostki kogeneracyjne. Kogeneracyjne jest taki, że jeżeli według regulacji rozporządzenia, jeżeli mamy wzrosty węgla o sto trzydzieści siedem procent, tak, to e, wzrost na węglu taryfy dla tych jednostek będzie trzy procent. Jeżeli mamy gazu trzysta osiemdziesiąt cztery procent, to będzie śladowy wzrost taryfy. Jest coś takiego jak współczynnik referencyjny. Jeżeli prezes U R E używa tego współczynnika referencyjnego, to może ustalić na wyższym poziomie ten wzrost ceny ciepła. Natomiast rozporządzenie jest tak skonstruowane, że tylko dwadzieścia procent z jednostek kogeneracyjnych, plus minus, w każdym razie mniejszość z jednostek kogeneracyjnych będą mogły mieć taryfy ciepła w oparciu o ten wyższy wskaźnik, co powoduje, że Anno Domini dwa tysiące dwudziestego drugiego trzeba te, ten, tą regulację poprawić. To tyle na obecną chwilę.
A już coraz bardziej pytanie o samą spółkę, mniej ogólnie.
Mhm.
Yy, czy firma zamierza rozwijać się organicznie, tak jak Pan zapowiadał, wprowadzając te nowości, zmieniając troszkę?
Tak.
Czy na przykład możemy się spodziewać jeszcze jakichś kolejnych fuzji, przejęć, jakichś inwestycji tego rodzaju?
Myślę, że jeśli chodzi o fuzję i przejęcia, to jest pytanie do holdingu Veolia Polska. Ja jestem odpowiedzialny za Veolia Energia Warszawa. Tutaj bez przerwy są prowadzone prace i rozpatruje się, jakie możliwości akwizycyjne Veolia ma w Polsce. Należy oczekiwać, że będą te akwizycje prowadzone, raczej właśnie w kierunku spełnienia regulacji Fit for fifty-five, ale nie mogę się na ten temat wypowiadać. Jeśli chodzi o system ciepłowniczy warszawski, my chcemy bardzo mocno w tej chwili rzeczywiście pójść w inwestycje, które pozwolą obniżyć temperaturę pracy sieci, w inwestycje pozyskiwania ciepła odpadowego z metra, ze ścieków, z serwerowni, również z klimatyzacji dużych budynków. Tam jest ciepło, które ulatuje w powietrze. I będziemy dążyć do prowadzić dalej B E S, czyli Best Energy Service, żeby obniżyć zużycie ciepła. Dlatego, że naszą przyszłością jest niskotemperaturowa sieć ciepłownicza piątej generacji, zasilana w sposób rozproszony, gdzie jednostkami takimi dużymi będzie spalarnia, będą duże pompy ciepła i oczywiście będzie pewnie miejsce w przyszłości na pracę jednostek gazowych, ale już nie w takim dużym, takiej dużej skali jak do tej pory. Inaczej mówiąc, ekologia, ekologia i jeszcze raz ekologia, dlatego że ta ekologia zatrzyma wzrost cen ciepła. Jeżeli będziemy dalej węglowodory spalać, ten wzrost ciepła jest nieunikniony. Jeszcze powiem o jednej rzeczy. Jeżeli mamy kogenerację, która używa gazu, mamy te trzysta osiemdziesiąt cztery procent wzrostu cen gazu. To jest jedna rzecz, ale sto dwanaście procent również wzrosło C O dwa. C O dwa jest traktowane jako koszt zmienny, tak samo jak paliwo. Więc jeżeli idziemy w kierunku O Z E, to czy mamy C O dwa? No nie mamy C O dwa, a więc nie mamy kosztu zmiennego. E, e, więc w związku z tym teraz nie jest już pytanie, czy idziemy w kierunku ekologii, bo musimy y, oczywiście powstrzymać katastrofę klimatyczną. Już sobie odpowiedzieliśmy, że musimy powstrzymać katastrofę klimatyczną. Natomiast w tej chwili jest to pytanie, czy nasza gospodarka wytrzyma. Jedyny możliwy kierunek to jest pójście w O Z E, pójście w nowe technologie, bezemisyjne i długoterminowe odejście od węglowodorów. Mówię o ciepłownictwie w tej chwili. I jeszcze raz powiem jedną rzecz. Niesłychanym aktywem, i to jest szczęście dla nas, są sieci ciepłownicze w Polsce, bo w Polsce właśnie w dużych i średnich miastach są sieci ciepłownicze. To jest aktywo, które należy szanować i które należy wspierać, a teraz są instrumenty techniczne, żeby je wykorzystać we właściwy sposób.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.